W poprzednim filmie z serii Zielonego Magazynu obiecałem, że powiem, jak dbać o rośliny, żeby lepiej rosły. Oczywiście są to moje propozycje, czyli chciałbym Wam przedstawić trzy podstawowe zasady, jak dbać o rośliny. Po pierwsze, nie szkodzić. Po drugie, nie szkodzić. Po trzecie, nie szkodzić. Nazywam się Hubert Lamański i w dalszej części powiem Wam trochę więcej. Oczywiście najważniejsze jest nie szkodzić, ale chciałbym Wam też pokazać różne przykłady roślin i to, jak z nimi postępować. Obiecałem, że powiem o tym, jak dbać o liście, więc może od tego zacznę. Jedna z pierwszych zasad to dbanie o liście roślin, czyszczenie ich lub spryskiwanie. I teraz chciałbym Wam pokazać jakąś metodę lub pokazać rośliny, które lubią spryskiwanie, które tego spryskiwania nie lubią. Te, które lubią spryskiwanie i czyszczenie liści, a te, które nie lubią nic. I taką rośliną, która nie lubi nic, jest to właśnie plebodium. Słuchajcie, ona uwielbia wysoką wilgotność powietrza, natomiast absolutnie nie czyśćmy im, jej tych liści, ponieważ zejdzie ten szary, piękny nalot z tych liści. Nie lubi też właśnie z tego powodu jakoś bardzo nadmiernego spryskiwania. Oczywiście wszystko to mm, są dobre rady wujka Huberta, czyli takie rady, które e, ja z, hodując, sprzedając, opiekując się tymi roślinami, zauważyłem i zaobserwowałem. Czyli plebodium, naprawdę piękna e, paproć. O paprociach był wcześniejszy film, również taki nagrywałem o takich ciekawych paprociach. Jak nie widzieliście, koniecznie zajrzyjcie na mój kanał. To też jest bardzo ciekawa paproć, wykorzystywana również przeze mnie jako roślina um, ociętych, na, nacięte liście, ale ja taki z tej nie tnę, raczej kupuję gotowe. I jak wspomniałem, nie lubi spryskiwania i nie lubi też czyszczenia liści. W opozycji do niej chciałbym Wam tu pokazać roślinę, która bardzo lubi spryskiwanie i bardzo lubi czyszczenie liści. O, zobaczcie, takie mam tutaj Anthurium Black Love, o którym wspominałem we wcześniejszym filmie o tych właśnie czarnych, ciemnych, mrocznych roślinach. Słuchajcie, Jak czyścić liście tych roślin? Oczywiście są gotowe ściereczki nabłyszczające do czyszczenia liści. Możemy je um, użyć. Możemy też użyć zwykłej um, ściereczki nasączonej wodą i delikatnie przecierać te liście. Przy przecieraniu liści najważniejsze jest e, to, aby ich oczywiście nie uszkodzić. Zobaczcie, pięknie te e, trochę brudne już liście. Specjalnie wybrałem już takie, mm, taki okaz, który ma troszkę już przykurzone, ponieważ tutaj u nas w magazynie no, nie dajemy rady wszystkich wyczyścić. Poza tym część z tych roślin się sprzedaje e, szybko, część troszeczkę u nas e, przebywa, ale nie jakoś bardzo długo i część od producentów przychodzi w ogóle już z takimi poplamionymi liśćmi, ponieważ często to też ważne, słuchajcie, e, jest to, że te plamy na liściach, takie jaśniejsze, białe, to są poprodukcyjne plamy, które często w etapie jakby nasączania, troszeczkę, troszeczkę spryskiwania tych roślin powstaje taki osad. Zobacz, jak fajnie wygląda już liść wytarty, a koło niego liść nieprzetarty, delikatnie trzymając liść od spodniej strony, przecieramy, przecieramy mu całą tą blaszkę. Anturium oczywiście uwielbia również spryskiwanie, więc jak już przetrzemy całe wszystkie liście, możemy go regularnie spryskiwać. Czyli mamy tu roślinę, która uwielbia czyszczenie liści i która nie lubi czyszczenia liści. To jest zasada numer jeden, czyli dbanie o liście. Zasada numer dwa, nieprzelewanie. Najważniejsza ever em, zasada, która mieści się oczywiście w tym e, nie szkodzimy. I teraz słuchajcie, z tym mm, podlewaniem, przelewaniem jest bardzo różnie. Oczywiście nie ma jednej zasady, nie ma jednego sposobu na to, żeby wiedzieć, czy roślina potrzebuje więcej czy mniej wody. Dobrze jest oczywiście troszeczkę poczytać o tych roślinach, zaprzyjaźnić się z nimi. Zawsze lepiej troszeczkę mniej podlać niż za dużo, ale żeby mieć troszeczkę mm, więcej pewności, wystarczy, słuchajcie, zakupić sobie mm, takie urządzenie, to jest higrometr, który pokazuje nam tutaj na skali, czerwone to jest bardzo sucho, zielone to jest tak umiarkowanie i to niebieskie to jest już dość mokro. Jeśli wiemy, jeśli wiemy, jak roślina powinna być podlewania, albo z, mm, z jakiejś lektury dowiedzieliśmy się, że powinna mieć bardziej sucho niż mokro, to wtedy wkładamy i widzimy. Tutaj akurat ten Black Cardinal lubi sucho, jak każdy, jak każdy z tej rodziny. W związku z tym Ta skala tutaj jest na początku zielonego. Myślę, że jeżeli zejdzie jeszcze jedną kreseczkę, spokojnie można mu dać troszeczkę, e, troszeczkę wody. Nie dużo, raczej e, niewiele, e, ale tak, żeby się mieściła właśnie w tej skali e, zielonej, czyli e, tej takiej umiarkowanej. Roślina, która potrzebuje mniej wody, są rośliny, które potrzebują oczywiście więcej, no i są oczywiście rośliny, które potrzebują dużo mniej. Tu mamy Echinocactus grusonii, piękny, zwany fotelem teściowej. On na pewno potrzebuje dużo mniej tej wody i dostarczamy mu jej mm, rzadko, zdecydowanie rzadziej niż Black, do Black Cardinal, ale za to w większych ilościach. Tutaj w mniejszych ilościach, tu w większych. Jeszcze wrócę może do tego momentu, kiedy nie czyścimy liści. No, nie czyścimy liści na przykład w takim Scindapsusie. Też ma szary nalot. Pamiętajcie, że te rośliny z jakimś tam nalotem, jeżeli będziemy czyścić, to absolutnie mm, utracą te swoje walory estetyczne. Spryskujemy, spryskujemy jeszcze, słuchajcie, o, piękna maranta. Tutaj zdecydowanie możemy spryskiwać, natomiast ja z doświadczenia wiem, że dajmy sobie spokój z jakimś nadmiernym czyszczeniem tych liści. Oczywiście delikatnie możemy je przeczyścić, ale raczej nie szorujmy ich, nie czyśćmy. Ilość wody potrzebna do życia maranty absolutnie umiarkowana. Zasada numer trzy. Równie ważna jak zasada o tym, żeby nie przelać tych roślin, czyli zapewnić im odpowiednią ilość wody, to trzecia zasada mówi nam, daj im odpowiednie miejsce do wzrostu, czyli również zapoznaj się z naturalnymi warunkami, w których żyją te rośliny. Oczywiście w większości mogą być to hybrydy, które zostały ym, wyhodowane, yy, więc tak, jak na, tak naprawdę z tymi, e, z tymi naturalnymi warunkami nie mają nic wspólnego, ale jednak jakiś e, w, w, w tym genotypie tego wszystkiego jest zawarta e, to, czy one wolą mieć ciemno, czy jasno, czy wolą mieć rozproszone światło, czy lubią, jak na nich mm, po prostu słońce przygrzewa. E, I tak ten echino, echinokaktus absolutnie uwielbia. E, ciemny e, zamiokulkas nie lubi. W związku z tym mój apel, dajmy tym roślinom odpowiednie miejsce do wzrostu. Najpierw przeczytajmy, nie przeszkadzajmy im we wzroście, nie przestawiajmy ich co chwilę. Zdecydujmy się na to, gdzie on, ta roślina chce stać. Jeśli nie wiecie, zadajcie mi pytanie tutaj pod tym filmem. Postaram się odpowiedzieć, jakie warunki preferują określone rośliny. W związku z tym e, Tak jak wspomniałem, nie przeszkadzajmy im we wzroście, dajmy im swobodę i zapewnijmy im odpowiednie e, oświetlenie. Z takich roślin, które tutaj na przykład mam i które lubią światło, to oczywiście ten Echinocactus grusonii, może być ta oliwka, która stoi tutaj koło mnie, aczkolwiek tutaj też um, warto wspomnieć, że nie wszystkie rośliny bardzo dobrze znoszą um, wzrost w pomieszczeniach zamkniętych i oliwka z pewnością e, do takich roślin należy, tak samo jak ta kanna um, Scarlet Brown, raczej w domu słabo, raczej na tarasie pięknie będzie rosła. Takie moje trzy zasady. Wrócę do tego: nie przeszkadzać, nie przeszkadzać, nie przeszkadzać, ale również odpowiednio nawadniać, dać odpowiednie światło i zadbać o kondycję liści. Mam nadzieję, że ten krótki filmik pomoże Wam zrozumieć, jak postępować z roślinami i że będziecie oglądali kolejne moje filmy na kanale. Zapraszam Was już niedługo na kolejny odcinek.